No i co, słuchajcie. No i telefon mam tutaj już złożony, praktycznie bez pleców. Bez pleców, z nową baterią. E, mam nagrany górną kamerą mm, pełny proces wymiany, bo tutaj nie ma za bardzo co pokazywać Wam, więc tutaj na pęczki nie będę tworzył niekiedy tych, tych krótkich filmików na TikToka, bo, bo zaraz ktoś napisze, że tutaj żadnej wartości w tym nie ma. No i akurat w tym przypadku bym się zgodził, no bo co to jest? Chociaż jest jeden aspekt, który za każdym razem praktycznie jest inny. To metoda i sposób rozłożenia telefonu. Bo jedne się rozklejają, drugie mają plecy na zatrzaski, inaczej się rozkręca, czasami trzeba się zastanowić, bo powiem Wam szczerze, że czasami jest tak, że można się przejechać idąc na pamięć w tych telefonach. Czasami jest tak, że tu gdzie są szklane plecy, czyli szyba, jest tak, że idą gdzieś bokami taśmy. Jak jesteśmy pewni i przerobiliśmy kilka modeli, kilkanaście, kilkadziesiąt razy te same, no to jest wszystko w porządku, ale czasami się pojawia jakiś nowy model. Oczywiście wszyscy pewnie się jakimś tam YouTube'em i różnymi innymi rzeczami wspierają, albo nabierają własnego doświadczenia przez własne rozkładanie tych telefonów, bądź wpadki i wypadki, bo takie się zdarzają i serwisanci na pewno takie wpadki zaliczają, tylko tego nie pokazują. Czasami można po prostu rozklejając takie plecy, można przeciąć taśmę, jeżeli się jedzie na pamięć, na blachę, tak kurczę i o, na pałę szybko, to, to jest oczywiste. Więc tylko taki proces tutaj można pokazać, bo każdy telefon troszeczkę inaczej, jeżeli chodzi. Jest owszem, oczywiście markowo można to porównać, że część marek ma na jedno kopyto, inna część marek ma na, na swoje kopyto, ale to się czasami różni i czasami można się zdziwić i to ostro. No więc, więc warto, warto tutaj akurat jedynie to pokazać, że jak wygląda proces rozkładania, żeby sobie tego nie... Tutaj akurat przy wymianie baterii, tutaj bateria była wymieniana, więc ten proces został skrócony, bo tak to musiałbym telefon podgrzać. E, podgrzać i to mm, tutaj delikatnie odkleić. E, wiadomo, bądź bez podgrzewania można zastosować. Co można zastosować? No to pokażę Wam, co można zastosować. Taki o klej, który w moim przypadku bardzo dobrze się sprawdza. Pipetką po prostu tutaj kropelki narzucić i to po chwili rozpuszcza taką, taką właśnie mm, taśmę, która mocuje do korpusu przeważnie baterię. No i co, nie ma się co rozgadywać, za chwileczkę testuję telefon, już go sobie tu skręciłem, o, oczywiście oprócz plecków, żebym potem ewentualnie, gdybym musiał jeszcze raz zaglądać do niego, a yy, mam nadzieję, że nie, no to, no to wówczas, wówczas po prostu yy, Musiałbym znowu demontować plecy, które po co demontować drugi raz. Także za chwileczkę testuję telefon. No i już do Was tutaj nie wracam. Zmontuję tam pewnie w czasie późniejszym pełen ten film tutaj z górnej kamery na YouTube'a i zadziałam sobie dalej. Także to jest niedziela, więc trzeba też trochę odpocząć, a ja kurczę, muszę to doleczyć. Doleczyć muszę to, co mnie tutaj przyłapało. Także co, miłej niedzieli Wam życzę, kochani. Trzymajcie się, odpoczywajcie, oglądajcie, śledźcie. No i cóż, komentujcie, bo to też jest ważne i zawsze można się, te komentarze są różne, można się pośmiać, można, można coś naprawdę z nich wyciągnąć, można się nastroić na coś, ktoś tu ma naprawdę, nie, tutaj zdarzają się cenne uwagi, bardziej profesjonalni koledzy są i cóż, a ja to robię i tak po swojemu. Także trzymajcie się. Cześć jeszcze raz. Ahoj.